Punkty A równa się minus dwa, sześć oraz B równa się trzy i znów B leżą na prostej, która przechodzi przez początek układu współrzędnych, wtedy B jest równe. No i to oczywiście możemy to zrobić ze wzoru, jak i posiłkować się kratkami z brudnopisu. I tak to też zrobimy. Rysujemy sobie, to sobie trochę pomniejszymy, wyrzucimy tak, o. Dobra. I rysujemy sobie prosto. Raz. To oczywiście nie musi być piękne. Dwa. Ok. I mamy tak, punkt A to minus dwa i sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli punkt A mamy w tym miejscu, a punkt B jest na trójce. trzy. I nam to przechodzi przez środek układu. Hop. Dobra. I widzimy, że mamy metodą eliminacji. Bankowo jesteśmy w stanie określić, że nasz y będzie ujemny. Więc od razu leci nam odpowiedź A i leci nam odpowiedź D. Jeżeli byśmy wzięli y minus cztery, to byśmy to mieli tu. Ale to widać, bo możemy to sobie zrobić w taki sposób, że to jest prosta. Czyli mamy tutaj dwa oczka, to tu mamy dwa. I tutaj jest sześć oczek, czyli do minus szóstki. I my to sobie musimy odbić. Tak? Bo to jest prosta, więc musi przechodzić tu i przez odbicie A'. No to wtedy jesteśmy w stanie z odpowiedzi ustalić, że tutaj ten punkt na trójce to jest minus dziewięć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.